E, tak naprawdę po co są te mistrzostwa? E, na pewno są e, po to, żeby zachęcić ludzi do rozwoju, e, żeby zachęcić ludzi do zmagania się ze swoimi e, możliwościami intelektualnymi, bo mózg wymaga aktywności, żeby zachować go w dobrej formie. I celem tych mistrzostw jest popularyzacja sportu pamięci. Myślę, że większość Polaków nigdy nie słyszała o czymś takim, że istnieją e, mistrzostwa pamięci. E, I mamy nadzieję, że dzięki tym mistrzostwom e, to się mocno zmieni. Zachęcam Cię, żebyś popróbował sobie zapamiętywać takie cyfry, nawet jeżeli nie masz odwagi w sobie, chociaż mam nadzieję, że ją znajdziesz, żeby wziąć udział w mistrzostwach, to spróbuj sobie wykonać tę konkurencję w domu. Możesz pobrać arkusze, przykładowe arkusze z zadaniami z strony, do której link znajdziesz pod tym nagraniem i zapamiętaj, zapisz swój wynik i możesz porównać go z wynikami zeszłych lat, które też znajdziesz na tej właśnie stronie internetowej, do której link znajduje się pod tym filmem.